Dzień dobry. Ja się nazywam Artur Owczarski i napisałem tę książkę. Luizjańskie gumbo. Gumbo, co to jest gumbo? Gumbo to jest zupa, gulasz, którego składniki pochodzą z całego świata. Afryka, Europa, U S A. I jest to miks smaków. W każdej części Luizjany smakuje inaczej, a ma co innego w sobie. Są owoce morza, jest mięso, są warzywa. A, I taka właśnie jest Luizjana, jeśli chodzi o rasę i, e, i różnorodność ludzi, którzy tam mieszkają. Nowy Orlean i jego mieszkańców przyrównuje się do puszki z warzywami. Jeśli wylejesz na stół jej zawartość, to nie rozróżnisz warzyw, które z niej wypadną. Nie oddzielisz groszku od marchewki ani pomidorów od cebuli. One są w tej puszce już tak długo, że stały się jednością. Tą historię opowiedział mi słynny muzyk nowoorleański. E, Jego album został wybrany albumem roku przez The Times. On jest również znawcą kultury kreolskiej i przyrównywał właśnie Nowy Jork i Nowy Orlean. I w Nowym Jorku mieszkają ludzie z całego świata, mówią wszystkimi językami, ale gdyby zilustrować mieszkańców właśnie taką puszkę z warzywami i wylać jej zawartość na stół, to okazałoby się, że tu jest groszek, tam marchewka, te wszystkie warzywa są oddzielnie, żyją oddzielnie. Natomiast w Nowym Orleanie to trwa już tak długo i jest tak pomieszane, że tych warzyw się od siebie nie da rozróżnić. Dzisiaj Nowy Orlean wygląda tak. I to jest zwyczajowe, zwyczajowy dzień. Przypuszczam, że w tej chwili, teraz jeszcze śpią, ale za parę godzin dokładnie będzie tak samo. Dlaczego bębny? Dlaczego tańczą? Ano dlatego, że w Nowym Orleanie nie jest tylko jazz, ale też orkiestry dęte. I jest ich kilkadziesiąt, jak nie ponad sto. Grają w szkołach średnich, grają na uniwersytetach, są specjalnie zawiązywane takie orkiestry i grają przez cały rok. Ich członkowie grają na ulicach, ich członkowie chodzą w trakcie Mardi Gras a, i grają na ulicach, występują publicznie, są konkursy między tymi orkiestrami na stadionach organizowane. Muzyka w Nowym Orleanie jest naprawdę wszędzie. Luizjana poprzecinana jest kanałami wodnymi i są one wszędzie. I tak jak powiedziałem, nie ma czegoś takiego jak plaża w Luizjanie, jest w kilku miejscach tylko, więc porty, i to oceaniczne porty dla wielkich okrętów, gdy spojrzymy na mapę Luizjany, mieszczą się bardzo głęboko w ląd. Więc wielkie okręty, które przypływają z całego świata, wielokrotnie muszą płynąć pięćdziesiąt sześćdziesiąt kilometrów na północ, żeby dobić do portu. Płyną naturalnymi i nienaturalnymi kanałami, ale charakterystyczne jest to, że mosty w większości buduje się tak bardzo wysoko, aby wielkie statki były w stanie pod nimi przepłynąć. Na mniejszych kanałach mosty są ruchome, czyli podnoszą się na, regularnie do góry, aby jednostki mogły przepłynąć, ale do tych większych portów po prostu buduje się bardzo wysoko, co pozwala rzucić czasami okiem na krajobraz, bo w przeciwnym razie jedziemy cały czas między drzewami albo budynkami w miejscowościach.
Domy buduje się na palach. To są akurat y, takie nasze działki weekendowe, ale wiele osób w ten sposób mieszka. Ze względu na to, że ocean jest w stanie wejść a bardzo daleko, nawet na dwadzieścia trzydzieści kilometrów w głąb lądu. Więc najważniejszym programem telewizyjnym w Luizjanie jest prognoza pogody. Trzeba wiedzieć, kiedy będzie się trzeba było ewakuować. Jak pojedziecie do Nowego Orleanu, to pierwsza rzecz, która rzuci wam się w oczy, jeżeli będziecie samochodem, że w parkomatach jest język wietnamski. Dlaczego? Dlatego, że po wojnie wietnamskiej, a mnóstwo Wietnamczyków, którzy dostali możliwość ucieczki przed Wietkongiem do Stanów, osiedliło się właśnie w Luizjanie i w Nowym Orleanie. Przejęli dwa takie charakterystyczne przemysły. Połów krewetek i drugi to piekarnie. Przez cały dziewiętnasty wiek francuskie pieczywo w Luizjanie piekli Niemcy. A po wojnie w Wietnamie i dwudziesty, a po wojnie w Wietnamie przejęli to Wietnamczycy. I teraz oni jak wypiekają francuskie bułeczki w Nowym Orleanie. Dopiero dziesięć lat temu Nowy Orlean powiedział tak. Jeżeli chcecie maszerować po mieście, to musicie wpuścić w swoje szeregi wszystkich, bez względu na rasę, wyznanie, orientację seksualną. A najstarsze, bardzo białe, bardzo elitarne ekipy powiedziały nie. Więc z pięciu najstarszych, jeszcze z dziewiętnastego wieku pochodzących ekip, tylko dwie, Rex i jeszcze jedna, zgodziły się wpuścić nowych członków, co jest oczywiście pozytywne i nadal maszerują po ulicach, ale już na przykład ich bale wyglądają jak bale na dworze cesarskim. Mamy heroldów, mamy króla, mamy królową. Jeden, ta ekipa akurat imprezuje w Sheratonie, a druga, tak najstarsza, sprzed wojny secesyjnej, po drugiej stronie ulicy w Marriotcie. Oba te hotele nie pobierają pieniędzy za to, ponieważ transmitowane te bale są w telewizji, mają darmową reklamę, ale no nie, nie, nie oszukujmy się, mogliby sobie tam wyświetlić napis czarnym wstęp wzbroniony. A jest to bardzo nadęte. O, to jest ciekawe zdjęcie. To są byłe królowe Rexa. No, patrząc na te panie, można wyciągnąć wniosek, jaki jest klimat. Kolejną tradycją nowoorleańskiego karnawału są Indianie. I to już jest zupełnie co innego. A wygląda to w ten sposób, że mieszkańcy ubogich czarnych dzielnic Nowego Orleanu pod koniec też dziewiętnastego wieku zaczęli ubierać się jak Indianie amerykańscy. Chodziło o to, żeby oddać hołd rdzennym mieszkańcom Ameryki Północnej, którzy w czasach niewolnictwa pomagali im się ukrywać na bagnach. I tutaj te stroje to są dzieła sztuki. Ci mężczyźni potrafią i kobiety spędzać cały rok szyjąc jeden strój, który w takiej wersji, jaką widzicie tutaj Państwo, kosztuje dwadzieścia tysięcy dolarów. Czyli niecałe sto tysięcy złotych za strój i strasznym obciachem jest mieć dwa lata z rzędu ten sam.
Co jest niesamowite, jeszcze pięćdziesiąt lat temu, jak ci ludzie wychodzili na ulicę, to wszyscy zamykali okna, zasuwali rolety, bo w ruch szły maczety, albo też strzelano. Gangi uliczne powoływały swoje plemiona i ze sobą walczyły. Więc czas karnawału był czasem wyrównywania rachunków. Dzisiaj już nikt się nie bije, maczety nie, nie, nie idą w ruch, ale spotykają się plemiona i rywalizują ze sobą tańcząc i śpiewając. Używając języka, który nie do końca jest zrozumiały, bo to są mieszanka angielskiego, francuskiego i dialektu charakterystycznego tylko dla nich. Dzisiaj za nimi idą rodziny z dziećmi, więc już jest normalnie, ale jeszcze pięćdziesiąt lat temu było tak, jak powiedziałem. Muzyka dla Nowoorleańczyków jest częścią życia. Wiem, że mówienie czegoś takiego to tylko slogan, ale ona naprawdę jest wszędzie. I nagle przyszła pandemia i przyszedł lockdown. I muzyka się zniknęła z ulic. Zamknięto restauracje, nie było zespołów, nie było grajków ulicznych. A Tim, jeden z najlepszych klarnecistów w Stanach, grał z LaFontaine'em. To jest zdjęcie z jego balkonu, byłem u niego w domu. Tim codziennie o godzinie szesnastej wychodził sobie na balkon na środku francuskiej dzielnicy, gdzie ma dom, i ćwiczył trzydzieści minut. I ludzie w trakcie lockdownu zaczęli nagrywać z nim filmiki, jak on sobie tam gra, puszczać je na Facebooku i nagle mu się zaczęły zbierać tłumy pod balkonem. Zrobiło się to tak popularne, że przyjechało C N N i zrobili o nim materiał. Tak się zresztą poznaliśmy. Matka Boska Częstochowska i Jan Paweł drugi. Dlaczego? Zamknąłem się na trzy godziny w świątyni voodoo, która nie ma nic wspólnego z tą komercjalizacją, o której mówiłem wcześniej. I przez trzy godziny z kapłanką voodoo rozmawialiśmy o Bogu, o egzystencji, o, o życiu, o ludziach. A cały rozdział to jest nasza rozmowa o, o wierze, o Bogu, o chrześcijaństwie też, o egzystencji. Voodoo jest monoteistyczną religią. To wszystko, co znacie z filmów, czyli laleczki, i zaraz będę o tym opowiadał, zombie i, i, i krew, to jest przeinaczenie z Hollywood. Natomiast skąd Matka Boska i Częstochowska? Otóż Napoleon Bonaparte, potrzebując pieniędzy na wojnę z Prusami, wysłał na Haiti naszych legionistów, Polaków.
I oni tam pojechali z wizerunkiem Matki Boskiej Częstochowskiej. A do rozpoczęcia powstania przeciwko francuskim właścicielom ziemskich plantacji i niewolników na Haiti wezwała niewolników kapłanka voodoo, która powiedziała, że objawiła jej się Erzuli Dantor, silna bogini voodoo, i wezwa ich do wojny. Kiedy legioniści przybyli na Haiti i zobaczyli e, niewolnicy, że mają wizerunek Matki Boskiej Częstochowskiej, a jeszcze nie powinienem dodać, że legioniści wysłani przez Napoleona, żeby pomóc Francuzom, odwrócili się od Francuzów i przyłączyli się do niewolników. I to jest jedyne w historii powstanie niewolnicze, które się udało. I udało się między innymi dzięki Polakom. To Polacy, przywożąc swoją wiedzę wojskową, pomogli niewolnikom wyzwolić Haiti. Dostali tytuł czarnych od króla Haitańczyków. A część z nich potem przeniosło się do Nowego Orleanu, ale Matka Boska Częstochowska została uznana jako wcielenie Erzuli Dantor. Dlatego kiedykolwiek traficie do, do świątyni voodoo, jest duża szansa, że zobaczycie tam naszą Bos- Matkę Boską Częstochowską. A skąd Jan Paweł drugi? No Jan Paweł drugi stąd, że dojście do Boga jest możliwe jakimkolwiek sposobem, a to był świetny nauczyciel według kapłanki. Tam są też obok symbole Ankh z Egiptu, są chińskie bożki, tak naprawdę elementy ilustrujące religię z całego świata. Pytałem się, dlaczego tam stoją. Powiedziała, każdy tu coś przynosi, zostawia, a przecież to nikomu nie szkodzi. Zamiana w zombie. A jakie zombie są, to z ostatniego filmu z Bradem Pittem widzieliście. Natomiast prawda jest taka, że to pochodzi z religii voodoo. Polegało to na tym, że podawano delikwentowi truciznę pochodzącą od ryby rozdymki, tej takiej napuszonej. I ta trucizna powoduje u człowieka totalny paraliż i to, że wygląda, jakby nie żył, ale jest nadal w pełni świadomy. Więc taka leżąca osoba, która wydaje się, że nie oddycha, jest bardzo świadoma tego, co się wokół niej dzieje, ale się nie może ruszać. Następnie tą osobę grzebano na kilka godzin pod ziemią. W takim miejscu, żeby się nie udusiła. Po kilku godzinach ją odkopywano. No i powstawał w ten sposób zombie. To był człowiek pod wpływem silnych narkotyków i pogrzebania żywcem przez kilka godzin. Totalnie bezwolny. A po co to robiono? Wierzono, że dzięki temu będziemy mieli swojego niewolnika, bo ktoś po takiej traumie będzie robił wszystko, co mu się każe.
All, all this greenage is flat. You can see a hundred yards, two hundred yards, right?
Ah, in the winter.
In the summertime, it, it gets pretty thick. You stand up and you can see it, but it gets pretty thick.
Ta roślina, która stoi, to jest bulltang, czyli język byka.
Stand up and you can see it.
Po tym
That's awesome.
Yeah.
można chodzić. Po trawie nie da się chodzić.
That's really awesome.
Więc jak będziecie kiedyś na bagnach, to jak rośnie ta roślina, to można iść. Nie spadniecie pod wodę. Jak zobaczycie trawę, na pewno na niej nie stawajcie.
Ostatnio oglądałem jakiegoś blogera na YouTubie, którego jakaś Polka oprowadzała po Nowym Orleanie i powiedzieli, że Nowy Orlean to jest jedyna ciekawa rzecz do, w Luizjanie do zobaczenia. Złapałem się za głowę. Co to jest Akadiana? Akadiana jest to teren marketingowy w Luizjanie. dwadzieścia jeden parafii, bo tam nie ma powiatów, nie ma hrabstw, tylko są parafie. Określono Akadianą. Praktycznie dochodzi do Nowego Orleanu. Między Akadianą a Nowym Orleanem są największe bagna w U S A, większe od Everglades na Florydzie, Atchafalaya Basin. I mieszkają tam Cajuni. A skąd oni się wzięli? W osiemnastym wieku, jest o tym cały rozdział, więc tutaj nie mam na to czasu, natomiast w osiemnastym wieku zostali wygnani z terenów dzisiejszej Nowej Szkocji w Kanadzie przez Anglików. Część trafiła do więzień Wielkiej Brytanii, część do Francji. Mieszkali w Nowej Szkocji przez sto lat, więc trudno już ich nazywać Francuzami. Zostali wygnani do Francji, tułali się po świecie, próbowali się nawet na Falklandach o, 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 osiedlić. W konsekwencji po dwudziestu trzydziestu latach większość z nich w wyniku umowy między królem hiszpańskim, bo wtedy Luizjana była hiszpańska, a francuskim, trafili do Luizjany. I było to największa jednorazowa migracja na kontynent amerykański. Ci ludzie trafili do Luizjany i dostali taką propozycję. Dostaniesz krowę, byka i kilka jałówek, łódkę, trochę ryżu. I jak się przeprawisz przez bagna, to po kilku latach musisz nam oddać całe to pogłowie, które dostałeś, plus połowę tego, co ci się urodzi. Więc hodowcy podwajali swoje stada bardzo szybko, a ludzie mogli, mieli, mieli zwierzęta na start. Osadnikom grozili Indianie, którzy jedli ludzi. Znana jest historia, jak złapali dziesięciu francuskich żołnierzy. Wyobraźcie sobie na tych bagnach, które przed chwilą pokazywałem. Przywiązali ich do drzew. Jednego zabili, ugotowali, zjedli na oczach dziewięciu, a potem tym dziewięciu powiedzieli, że mogą wracać do Nowego Orleanu. No więc e, poziom strachu, jaki urósł wśród mieszkańców Nowego Orleanu, był gigantyczny. I ci ludzie, co dostawali te krowy, ten ryż i tą łódkę, płynęli przez te bagna, mając świadomość, że mogą zostać zjedzeni razem ze swoimi dziećmi. Dzisiaj przez te bagna prowadzi autostrada. Ja jak jechałem pierwszy raz przez Luizjanę, to się zastanawiałem, jak to jest w ogóle możliwe, że to zostało wybudowane. To jest I dziesięć, które idzie od Florydy aż do Kalifornii. I przez Atchafalaję przechodzi na, po, na palach około czterdziestu kilometrów. Wszędzie dookoła są dzikie bagna. A to są Cajuni, o których a, mówi się, że są to bardzo kolorowi ludzie i rzeczywiście. Ja opisuję, to jest godzina jedenasta trzydzieści siedem w sobotę rano. I tak jest co sobota. I to nie jest jedno miejsce takie. Po prostu przyjeżdża kto chce. Wszyscy wiedzą, że oni się tam spotkają. W lokalu, który z zewnątrz nawet nie wygląda jak lokal. Ja w ogóle jak przygotowywałem się, bo zazwyczaj przed napisaniem książ- książki i wyprawą wiele miesięcy czytam, szukam informacji, Uruchamiam swoje znajomości w Stanach, kontakty. I za każdym razem, gdy rozmawiałem w Teksasie czy nawet w Luizjanie o Cajunach, to mówiono mi, że oj, tam jak trafisz, to cię nie wypuszczą z tych bagien. Będziecie pić, tańczyć, śpiewać. Tam są tacy ludzie i rzeczywiście to prawda. Ktoś mi nawet powiedział, że wejdę do najmniejszego baru, gdziekolwiek, kogokolwiek zagadam, to po pół godzinie będę znał wszystkich. I rzeczywiście tak jest. Są niezwykle otwarci, a poziom sprośności żartów, które robią ci ludzie, a to są ludzie różni, wykształceni, niewykształceni, zamożni, mniej zamożni, to nie ma znaczenia. To są wszystko lokalsi, którzy się spotykają raz na jakiś czas, zobaczyć się, pogadać w sobotę rano i wymienić. Tak jak pisałem, w Teksasie jest bardzo popularna instytucja Knowledge Table, czyli w każdej lokalnej miejscowości, barze w małych miejscowościach są stoły zarezerwowane dla lokalsów i lepiej przy nich nie siadać. I oni się tam przynajmniej raz w tygodniu spotykają o szóstej rano na śniadanie i opowiadają, co w trawie piszczy. Taka lokal, lokalny internet. Tu jest napisane, żeby zamieszkać na bagnach, można kupić starą łódź i zdemontować silnik. Według luizjańskiego prawa nie wymaga ona rejestracji, więc nie trzeba od niej płacić podatków. Na bagnach jesteś samowystarczalny. No właśnie tak jest. Prosisz znajomych, żeby cię pociągnęli z taką łódką gdzieś głęboko w bagna, najlepiej na tereny państwowe, gdzie nie, rzadko ktoś przepływa. Jak masz generator prądu, trochę paliwa na jego uruchomienie, to jesteś samowystarczalny. Jedyne, co cię wkurza, to komary, bo tak, jedzenie sobie upolujesz, prąd masz, na ląd możesz chodzić raz na kilka miesięcy. A znacie markę na pewno Victoria's Secret, to jest niesamowite. Każdy rybak, każdy myśliwy w Luizjanie pachnie zapachami dostępnymi w tej sieci, ponieważ jeden zapach dostępny w tej sieci jest najlepszym środkiem na komary, jaki wymyślono. Sieć o tym wie i sprzedaje go na skrzynki przy kasach w całej Luizjanie. Na początku, kiedy to odkryto, jeden z moich myśli, znajomych myśliwych mówił, że wracasz do domu i śmierdzisz jak po wizycie we francuskim burdelu, więc musisz żonę uprzedzić, ale już żony już o tym wiedzą. Więc e, to jest niesamowite, ale tak jest. Jak poznać żonę rednecka z bagien, czyli wieśniaka, to jest takie określenie amerykańskie redneck, czerwony kark od tego, że pali go słońce, bo pracuje fizycznie. I powiedział mi, że od te, po tym poznasz rednecka z bagien, że jego żona, gdy łowi ryby, nie wyjmuje papierosa z, z zębów, gdy zarzuca wędkę. I kiedy, w momencie, kiedy mi to powiedział, właśnie ta pani tam siedziała i dokładnie to robiła. Tutaj jest jakiś parking, na który podjeżdża autobus szkolny, więc dzieci, jeden z rodziców zgarnia z kilku domów okolicznych wszystkie dzieciaki za, i podpływają tam, one wsiadają w autobus i jadą do szkoły. Nawet jak chcesz sąsiada odwiedzić, no to musisz wsiąść w łódkę, bo jeżeli on mieszka trzy cztery metry od ciebie, to do wody nie wejdziesz. Pamiętamy o dwóch i pół miliona aligatorów w Luizjanie.
To jest Bruce Michel. Może część z Państwa go zna. Faceta obserwuje z milion ludzi na Facebooku. Historia moja i Bruce'a jest taka, że, że aż trudno w nią uwierzyć. Ja przed wizytą w Luizjanie, tak jak mówię, przez wiele miesięcy przygotowywałem się, wiedząc dokładnie, po co tam jadę. I próbowałem pisać na Facebooku i różnymi innymi kanałami do bohaterów programu Swamp People. Ci ludzie są tak popularni w Stanach, że napisać do nich maila albo wysłać wiadomość na Facebooku to nic nie daje, bo dostają tych wiadomości tysiące dziennie. I do niego też pisałem. I któregoś dnia, po dwóch, trzech tygodniach już pobytu w Luizjanie, gdzieś byłem w gościach, w domu, w lesie. I gdy wyszedłem z tych gości i cofałem samochodem, wyjrzałem przez okno i zobaczyłem jego, jak zaczepia swoją łódkę do samochodu na hak. Wyszedłem, zatrzymałem się, wyszedłem i pytam się, czy pan Bruce Michel? A on tak się na mnie spojrzał i mówi z przekleństwem takim mocnym, którego tutaj nie użyję, co ty robisz pod moim domem? Ty jesteś tym pisarzem z Polski, który do mnie pisał? <laughs> Czyli wiedział, kojarzył, dostał moje wiadomości, ale mi nie odpisał. Zapytałem go, czy wierzy w przeznaczenie i czy zabierze mnie na bagna i się zgodził. Ale była to dosyć niezręczna sytuacja, bo wyglądało, jakbym go wytropił. Szansa, że trafisz pod dom człowieka, z którym próbowałeś się skontaktować z drugiej strony oceanu, jest przeznaczeniem. Za dużo nie będę opowiadał o powstaniu niewolników, ale powiem tylko, że było powstanie niewolników. Wszystkich, których nie zabito na miejscu, złapano, sprowadzono do Nowego Orleanu. Na wszystkich wydano wyrok śmierci. Wszystkich kazano odwieźć na plantacje, z których pochodzili. Wszystkich zabito przez odcięcie im głowy na oczach rodzin i współniewolników, a następnie nabito te głowy na pale i ustawiono wzdłuż rzeki, bo wzdłuż rzeki biegła zawsze droga. Więc przez jakieś dwa miesiące objadane przez ptaki czaszki wystawały z kijów wzdłuż tej rzeki, a statki z elegancko ubranymi ludźmi dalej po niej pływały. Dosyć szokujące było dla mnie to, że w Nowym Orleanie byli, była bardzo duża społeczność wolnych, czarnych mieszkańców. I ci ludzie posiadali swoich niewolników. Więc jeśli jest utarty schemat, że tylko biali mieli niewolników, to nieprawda. Czarni również mieli niewolników. Co dla Amerykanów, którzy kupili Luizjanę i Nowy Orlean od Bonaparte, było szokiem, bo jak przybyli do Nowego Orleanu, to oczywiście niewolnikami w Nowym Orleanie handlowano wszędzie. Na ulicy, w domach prywatnych, na ogrodach, w hotelach, które stoją do dzisiaj. Są obrazy z hoteli, które możecie odwiedzić, na których widać targ niewolniczy. Ale oprócz tego była bardzo duża społeczność bardzo bogatych i majętnych, kolorowych ludzi, Największymi bogaczami byli kapłani voodoo, a byli niezwykle wpływowi i bardzo bogaci, byli czarni i mieli swoich niewolników. Ich los tych ludzi bardzo się pogorszył po wojnie secesyjnej, bo przyszły czasy rekonstrukcji i tak jak w czasach przed wojną secesyjną cieszyli się dosyć dużą wolnością, tak po już nie. W książce jest ponad dwadzieścia postaci. Ten pan na przykład w okularach obok Tima, a jako dzieciak biegał między nogami Martina Luthera Kinga, bo w restauracji jego mamy Martin Luther King z innymi a, białymi na przykład działaczami na rzecz zniesienia segregacji a, planował strategię walki z segregacją rasową. Wszyscy ci ludzie mają niesamowite historie do opowiedzenia, którymi się ze mną podzielili i które znajdziecie Państwo w książce. Dziękuję.